Jak uniknąć szczepień ochronnych? Jakich argumentów naukowych użyć, żeby świadomie bronić się przed bardzo poważnymi skutkami ubocznymi szczepień? Podczas odmowy szczepień jako rodzic będziesz musiał zmierzyć się z ludźmi, którzy za wszelką cenę będą twierdzić, że twojemu dziecku nic po szczepieniach nie grozi, a twoja odmowa z tym związana to wręcz zaniedbanie dziecka, w związku z czym będą próbować egzekwować od ciebie te szczepienia, zmusza, zmuszając cię do tego pośrednio karami i groźbami. W takiej sytuacji najlepszym pomysłem będzie znalezienie książki medycznej, w której znajdują się informacje na temat efektów ubocznych związanych z tymi preparatami. I jest taka książka, to Vademecum Pediatrii. Książka jest dostępna w mojej bibliotece cyfrowej, do której link znajduje się na stronie głównej mojego profilu na TikToku. Vademecum Pediatrii to książka wydawana przez Państwowy Zakład Wydawnictw Lekarskich. Jest to książka medyczna dla studentów medycyny. W tej książce na stronie trzysta osiemdziesiąt sześć znajdziesz fetopatię, uszkodzenia powstające w okresie życia płodowego od początku piątego miesiąca do końca ciąży. Czynnikami wywołującymi są zakażenia, wirusy bakteryjne, pierwotniaki, innymi toksycznymi mogą być czynnikami, czynnikami promieniowania jonizujące, substancje chemiczne, immunizacja oraz niedotlenienie. Obraz kliniczny składa się na różnego stopniu i rodzaju uszkodzenia ogólnego układu nerwowego, przejawiające się niedorozwojem umysłowym, niedowładami, padaczką i tak dalej. Na stronie trzysta dziewięćdziesiąt pięć zapalenie mózgu i inne powikłania poszczepienne ze strony ośrodkowego układu nerwowego. Strona trzysta dziewięćdziesiąt siedem zespół Guillaina-Barré'a powstaje zwykle w związku z przebyciem infekcji, angina, grypa, ostre choroby zakaźne wieku dziecięcego, niekiedy po szczepieniach ochronnych. Obraz kliniczny. Sami sobie przeczytajcie. Tragedia. Strona trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapalenie rdzenia kręgowego rozwija się w związku z zakażeniem, na przykład przy zakaźnym zapaleniu rdzenia po szczepieniach ochronnych jako pierwotnej etiologii wirusowej. Objawy. Początek zwykle ostry, doprowadzający niekiedy do objawów poprzecznego zajęcia rdzenia, osłabienie lub zniesienie czucia, porażenia kończyn, zaburzenia zwieracza. Te wszystkie rzeczy, o których teraz tu powiedzieliśmy, nie są żadnymi teoriami spiskowymi, a są faktami naukowymi, których nie da się wymazać z książek medycznych, jak na przykład z internetu, z którego wszystko można usunąć lub wszystko można zmienić. Bądź świadomym rodzicem, bądź mądrym rodzicem i nie daj sobie wmówić, że szczepienia ochronne nie zawierają żadnych poważnych efektów ubocznych. Bądź mądrzejsi, mądrzejszy niż inni rodzice, którzy wolą wierzyć w bajki o budowaniu odporności poprzez wstrzykiwanie dziwnych rzeczy do organizmu małego dziecka. Książka dostępna w mojej bibliotece cyfrowej. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.